Ola Daderosie.
A tuś dupsko, podróba Made in China.
Daderos. Baltazar ze splądrowanych pustkowi. Topór Baltazara. Oczywiście poznam topór Baltazara, gdy tylko go zobaczę. Czy macie go ze sobą? To jest ten topór. Musicie oddać go Tessalarowi, aby można było przeprowadzić nad toporem rytuał oczyszczenia i przygotować go dla syna Baltazara Masula. Weźcie ze sobą ten list. Ma moją osobistą pieczęć i potwierdza, że jest to istotnie topór Baltazara. Szybko. Dobra, już idę, już idę, już, już mnie nie ma. Um, um.
Czy nie wydawało wam się, że ta wyspa jest taka lewa? Ciągle jakieś tam jaszczurki chodzą, dziwne byki, no. To mnie zrażało do ósemki na przykład, a was? Piszcie w komentarzach, bo nie dzwońcie pod numer telefonu zero siedem pięć.
Ale co? Ale jaki, ale jaki, co, że co, że mi się nie podoba, co cię zrażało?
Te jaszczurki na tej wystartowej wyspie, tam jakieś...
Aha. Misja. Znaleźliście topór Baltazara. Czy pokazaliście go Daderosowi? Ach, macie potwierdzenie autentyczności od Daderosa. Rytuał oczyszczenia zacznie się natychmiast. Okazaliście się warci zostania nowymi członkami naszego stada. Minotaury podróżujące z wami zostają promowane do, do rangi lordów minotaurów. Pozostałych z waszej grupy nauczymy zdolności, które mogą okazać się dla nich przydatne. Mamy minotaurów, ale mamy misję wykonaną.
No i czego oni nas znowu nauczy?
Dali nam doświadczenie po prostu, Boże. Tak przenośnie on to mówi.
Oszust!
Nie jest oszust, tam jesteś oszust.
Słucham?
Moment, a trzeba jeszcze pójść tutaj w dół. Trochę się wkurzył. Um.
Jezu, ona mnie terroryzuje.
Patrz, jak, patrz, jak fajnie się wykrzywia ten nekromanta, czy lisz. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Hmm.
Jezu słodki.
Pokiam eliksirem. Czyste szczęście, kamień w ciało, czysta celność, czysta szybkość i do dupska.
Czy nic nie kupię, no bo tak, no biedna jestem.
Sam jesteś biedny, mam dużo kasy.
Słucham? Jezu!
Mam dużo kasy.
Weźcie, weźcie siekierę, najlepiej o...
On ma topór, patrz.
O właśnie, na minotaurku. Weź ten topór i walnij centralnie w ten monitor.
Dobrze, czy idzie teraz? Nie wiem. Pójdziemy do Ravenshore, tak żeby coś zrobić. Co my tu zrobimy?
Bo uwaga, co pożytecznego zrobi.
Nic nie zrobię użytecznego, tylko muszę popatrzeć. A, no, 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 no. Hmm, hmm. Właściwie to nie wiem, co możemy zrobić.
Pod siebie.
Jezu. Z kim ja pracuję? Gdzie jest?
Ze mną, już czochrasiem.
No właśnie widzę. Nie, tu, tu.
Patrz, ty latasz.
Hmm.
Zapłacę wam ile?
pięćset sztuk złota za każdą skórę nagi. Cóż zrobić, cóż zrobić? Nie wiem, co możemy zrobić. Czy wymiar ognia jest dla nas dostępny?
Nie.
Kurczę, no. Jest to wątpliwe.
Jezus, dostępny. Water na jutsu i też.
Mhm. Water.
Tutaj jest wymiar ognia.
Nie. Idę sobie... O, tu,
Masz więcej pobocznych questów?
W tym momencie nie mogę wziąć jakieś nowe, ale na razie nie mam. Wszystkie, które mam, teoretycznie zrobiłam, oprócz tych odczynników. Jedna misja, która mi się nie zaliczyła, no i um, ten pirat Stanley, ten jego skarb. No ale cóż jeszcze mogę zrobić? No. Hmm. A na splądrowane pustkowia dosta... Znaczy nie na splądrowane.
Jaka była promocja trolla na wyższy urząd?
Na pustynię Iros.
Jak się nazywał wyższy urząd trolla?
Trolla właśnie to chcę zrobić, tylko chcę się dostać do... Yy, na pustynię Ironsa.
A jak się nazywa ten wyższy urząd?
Nie pamiętam. Zaraz dowiemy się. Nie robiłam tego nigdy, to nie wiem, no skąd mam wiedzieć.
A co tam trzeba było zrobić?
Yy, to akurat pamiętam, ale to za chwilę. Się dowiecie zaraz, co musimy zrobić. Nie będę wam spoilerować bez przerwy, co ja jestem. Odsuń się.
I znowu jesteśmy na zadupiu.
Witamy na zadupiu. Misja. Może uda ci się znaleźć naszą poprzednią ojczyznę i sprawdzić, czy klątwa kamienia nadal...
A,
Moment. Cicho. To jeszcze nie to. E, nadal istnieje. A jeśli nawet istnieje, to może da się ją jakoś usunąć. Każdy troll w twojej drużynie, który dokona tego zadania, zostanie promowany do statusu trolla bojowego naszego klanu. Ten tytuł wiąże się ze znacznymi honorami, a ty na zawsze przejdziesz do naszych legend. Jeden z naszych wojowników, Dartin Dan Dune Walker, wyruszył, by znaleźć to miejsce. Uważał, że uda mu się odszukać wskazówki wśród kamiennych pól splądrowanych pustkowi. Może go tam znajdziesz i będziecie mogli współpracować, albo przynajmniej znajdziecie wskazówki, które pomogą osiągnąć cel. Tralala, a ja wiem, gdzie to jest, więc nie będę się tak męczyć tutaj.
ale to nie będzie epickie.
No ale nawet nie do mam iść, co tam jeszcze wtedy?
No to jakiś kamień.
Promo. Znaczy, ja to ja akurat wiem, nie mam wosku. Yy, musimy iść do Murmurwoods.
No i widzicie, jak ona wam zabiera zabawę.
No i wam zabieram zabawę, właśnie wam mówię wszystko, co macie zrobić. Robię to szybko i sprawnie, a wy jeszcze narzekacie.
Co tam?
No, cicho.
Czy, czy ad wiem wszystko i jedź.
No patrz, jaka nasza piękna roślinka. Jak ona się nazywa?
Lucynka.
Lucynka, patrz jaka śliczna. Mamy roślinkę, kaktusa.
Bożonarodzeniowego.
No. Jak on się nazywa? Tu masz nazwę.
Schlemberg.
Tu masz nazwę.
Stauffenberg?
Sam jesteś Stauffenberg.
Rosada, Rosadanica?
Nie, to na górze.
A, Schlumberger.
No właśnie.
Prawie jak Stauffenberg.
Yes. Są twoje sucharki, kochanie.
Pię tu pisze od pięciu do dwudziestu stopni go trzymasz.
No w domu jest tyle, nie martw się.
No, w domu jest minus dwadzieścia, prawie to samo.
Nie mam, nie mam sopli lodu zwisającej z... O, patrz, to tu jest. Kasa, kasa, patrzcie, kasa.
O! Pieniądze.
Patrzcie, pieniądze chodzą.
Jezu.
Patrzcie. Zobaczcie, ile pieniędzy.
Dawaj mi tę kasę. Chodźcie tutaj, chodź.
O, rekord tacy tysiąc trzysta siedemnaście. Ciekawe, czy ktoś przybije.
Dobra, to ty tam patrz na te rekordy, patrz. No, uwaga.
Nie, na razie nic nie przebije, tam czołówka ostro ciśnie.
No, już był blisko.
O, jest nowy rekord. Ktoś przekroczy tysiąc siedemset?
tysiąc sześćset.
Czy nie, no tamten ostro do tej kabli brał.
Biedny nekromanta zaraz zginie od tego.
Nie, tak szybko, bo ja nie widzę później.
No ale ja widzę, że jest na początku pięć, więc... Już zbieram jego ciało, zanim go zabiłam w ogóle.
Targa go już smok go do żywców. Chyba nikt nie przebije tej tacy.
No, patrz jaki poziom. Nie wiem, po co mi osobowość.
A więc...
Jeszcze jeden powinien gdzieś tu się kręcić.
Uwaga.
A, żółty. Słyszę go, a nie widzę. O. O, oś.
A więc tego miesięczna rekordowa stawka tacy kleryków słońca wynosi tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dwie sztuki złota. Od jednego.
I dwadzieścia osiem groszy.
Jeszcze też
Nie no, żartuję. Był akurat wymysł. Nie wiem, co powiedziałeś, ale... Dziękuję. Jesteś dobrym. Kimś tam.
pasterzem.
Kimś tam.
Panie, to ty na mnie...
Nie proszę, nie barkę.
Dobra, nie.
Nie przy moich seriach. Proszę, to nie jest twoja seria, gdzie możesz brezić jak człowiek.
Przepraszam. Ona mnie bije. Ona.
Ona. Sam jesteś ona.
Procek.
Tak? Zapytam się w roli procka, tak? Co ona? Co robi? I co patrzy? Mhm. A co chce nas zjeść? Czemu chce nas zjeść? Co? Ale czemu ona? Co ona? <laughs> Zdrajcy wokół mnie.
Nie mów tak, skarbie.
No jak jest? Nie chcesz mnie.
To ja twój czochrać.
Chodźcie, smoczki.
Pamiętajcie, ludziki.
Bazyliszki moje kochane maleństwo.
Pamiętajcie, że jestem fajny.
No, ja chcę trupa.
Trooper, super.
Super trooper, a nie trooper super.
Trupy, super.
Dlaczego było na zielono? Patrzcie, ten był po naszej stronie przez chwilę. Były na zielono te bazyliszki. Pozdrawiam. Też cię pozdrawiam, smoczku kochany. Chodźcie tutaj. Ło, nie tak blisko, nie tak blisko.
Wiesz, jaki jest wyższy poziom promocji niż troll bojowy?
No, uwaga.
To, to jest kawa oczywiście.
Uwaga, będzie suchar. No, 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 wiem. Ja wiem, ja już to wiem. No.
A więc jeszcze raz, jaki jest wyższy poziom promocji w Might and Magicu osiem niż troll bojowy?
No, no szybko, szybko. No.
Klocuch.
Ech, dobra, tutaj mamy stolicę trolli, jakby ktoś pytał. Budowla starożytnych trolli. Z tą jaskinią związane są starożytne legendy trolli. Jest to ich święte miejsce. Jednak dla innych istot może być to po prostu siedzibą, którą można zająć i gdzie można się bronić. Otóż, jeżeli tylko wejdziemy i wyjdziemy, już tak naprawdę znaleźliśmy samą stolicę, ale warto też oczyścić lokację.
A po czym niby to poznajemy?
No bo jest napisane, że to jest starożytnych trolli.
No ale jak ci bohaterowie, to tam jest na jaskini napisane.
Nie, to musisz najpierw pójść do tego trolla i z nim pogadać. Co on ci tam mówi, że masz pójść do jakiegoś trolla, on mówi, że tego szukał już i on ci wtedy jakoś tam podpowie, że to gdzieś tutaj jest.
No ja bym chciał to.
Co byś chciał?
No, no nie, no, no, no po prostu nie. Śledztwo trzeba przejść.
Ale jest śledztwo, jestem, bardzo mam silną intuicję.
O tak, bardzo silną. Wręcz niszczącą.
No ale widzisz jaka? Wielka.
Co to niby jest?
Ale to bazyliszki. Nie wiem, co tu jest, szczerze powiedziawszy. Nie pamiętam, co ja mam wszystko wiedzieć. Patrz, jaki ładny, strasznie mi się zawsze podobały te bazyliszki, śliczne są.
Mm.
A ja jestem sobą, a nie tobą.
Mamy taki fajny kaktus Stauffenberga.
Czy to jak ma się nazywać, a nie to jak ty go chcesz nazwać.
No, bo to jest kaktus Stauffenberga.
To znaczy?
Co to znaczy?
A co to znaczy według ciebie ta nazwa?
No, że to on był na cześć tego pułkownika niemieckiego, który wykonał zamach na Hitlera.
Mhm. Dobra.
Ja, aha, i jeszcze jedno, ja nie bredzę.
Nie!
<laughs>
I, I wszyscy się o tym przekonali.
Prawda, że są genialni widzowie? Aha, rozumiem. Ja to wiem. Ona mnie poniża, wiecie o tym. I,
Nie, nie wiemy.
i przypieka mnie żelazkiem.
Nie mamy żelazka, które by było w stanie ci przypiec.
No, dopiero dwudziestą pierwszą szesnaście na zegarku.
Fajny masz ten zegarek, skoro u mnie jest zero pięćdziesiąt jeden.
Aha, to sobie też tak ustawiam w ramach swój też.
Coś mnie bije.
Gram zero zero pięćdziesiąt dwa. I dzisiejszą datę, dwudziesty piąty październik.
Brawo, kochani.
Ja to jestem jednak geniusem.
Co tu mamy? Ładunki jakieś.
Prawda?
Mhm.
Ty, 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 ty.
Tak, kochani. Co to? Odbicie.
Przepraszam, że bredzę.
No ale to już ja się przyzwyczaiłam. Uwierz mi, że przez te parę miesięcy już dałam, zdołałam się przyzwyczaić do tego. Tu nic nie ma.
Mój telefonik leży obok twojego.
Widzę, jak ślicznie się przytulają do siebie.
Właśnie to samo chciałem powiedzieć.
Widzisz, jaka telepatia, kochanie?
Już nawet tej samej muzyki słuchamy telepatycznie, bez włączania w ogóle komputera.
No, siedzieliśmy obok siebie i myśleliśmy o tej samej melodii. Patrzcie ludzie, co za magia. Widzieliście jakieś takie umiejętności?
Nie zdziwiłbym się nawet, jakbyśmy potrafili używać Rinnegana. W pewnym momencie się budzę, a ty masz Rinnegana, a ja ginę.
I cię morduję niechcący, bo nie jestem świadoma tego, co się dzieje. Dobrze. Ładny amulet.
Amulet.
Bamulet. Dobra, to nie wiem, co tu jeszcze jest. Chyba to wszystko. Mam takie wrażenie, więc możemy wyjść, oddać zadanie i to będzie chyba na tyle, co? Kochanie? Jak uważasz?
Owszem.
Doskonale. Właściwie nie wiem, po co tak robię to, skoro mogę się tepnąć.
Tepnij się do... Tejpnij się.
Such, suchar miesiąca.
<laughs>
Mogę się tepnąć do...
Shadow Spy.
Może być do Shadow Spire, proszę bardzo. Jak ci tak pasuje, to proszę bardzo. I pójdziemy. Mamy jakiś poziom? Oprócz zniszczonych przedmiotów mamy jakiś poziom.
Dobrze. Mogłaś dokończyć zadanie na splądrowanej pustkowie.
Przecież właśnie idę to zrobić. Znaczy nie na splądrowane pustkowie, tylko na pustynię Iron Sand.
Aha. O tak, ty dojdziesz, kochana. Tak, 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 patrz. Tak, potrzebujemy. Panie, potrzebujemy.
Widzisz, udało mi się.
To oszukaniec, ten przewoźnik.
<laughs> On po prostu jest ze mną w, w zmowie, kochani. Znaleźliśmy pradawny dom. Udało ci się znaleźć naszą starożytną ojczyznę. Znajduje się w zachodniej części Murmurus. To cudowne wieści. Może nie jest jeszcze za późno na przeprowadzkę mojego ludu. Niestety najpierw trzeba uporać się z zagrożeniem żywiołów, inaczej żadny z mych pobratymców nie będzie bezpieczny. Wszystkie trolle wśród was otrzymują status trolli bojowych, a ich imiona pozostaną na zawsze w nas- naszych pieśniach. Resztę z was nauczę wszystkiego, co mogę, co mogę. Może to wystarczy, by pomóc wam ocalić cały Jadam.
Czyli niczego.
Przyłącz. Chcesz do nas się przyłączyć? Super. Um, ale poziom. Oddam jeszcze poziom, proszę bardzo.
Co to za radość mieszkać w podziemi? Trollu, to jest tak fajnie macie na pustyni ciepło.
Przyjemnie.
Walczycie kośćmi z oblepionych zgniłym mięsem.
Jezu. Widzę, że potrafisz dodać klimatu grze. I docenić biedne trolle.
Ja się bardzo wczuwam w ich niedolę.
Dobra, mamy poziomy. Porozdaję punkty później, posprzedaję przedmioty, a ja się z wami żegnam. Na dzisiaj wystarczy. Wykonaliśmy parę zadań. Parę, nawet sporo wykonaliśmy zadań w tej sesji, w związku z czym dzięki wam, uważajcie na siebie, trzymajcie się, na razie. Chcesz coś powiedzieć?
Skóra na stopie mi zaschła. I mamy kaktus Stauffenberga.
Doskonale. Dos- doskonale ludzie, z tą informacją możecie iść położyć się spać, iść zjeść obiad, ewentualnie śniadanie albo kolację. Trzymajcie się, na razie, pa.